Zadanie 70, planimetria. Tutaj był dołączony rysunek, wy macie go w wersji oryginalnej, to już są troszeczkę przeze mnie wprowadzone małe zmiany na tym rysunku. Treść jest taka: odcinek AB jest średnicą okręgu o środku w punkcie O i promieniu R. Cięciwa AC ma długość R pierwiastka z 3, więc... No i tutaj sobie to wszystko narysowałam, czyli tak, cięciwa AC wiem, że ma R pierwiastka z 3. Tutaj to jest średnica, więc tu będzie R, tutaj też będzie R, czyli cała ta przeciwprostokątna w tym trójkącie prostokątnym, ponieważ tutaj jak sobie dorysuję taki odcinek BC, to to jest trójkąt, to będzie trójkąt i ten trójkąt będzie prostokątny, ponieważ zawsze jak mamy kąt oparty na średnicy, to jest to kąt prosty, więc tutaj sobie to dorysowałam. I teraz kojarząc te zależności, które były w gimnazjum, że jak mamy trójkąt 30, 60, 90, to przeciwprostokątna ma 2a, przyprostokątna przy 30 stopniach ma a pierwiastka z 3, a ta przy 60 jest dwa razy krótsza przeciwprostokątna i ma a, to widzę, że to właśnie to będzie ta zależność i można albo z tej zależności to zauważyć, że ta przyprostokątna BC będzie miała R, albo jak najbardziej też można sobie to wyciągnąć z Pitagorasa, też to samo wyjdzie. No i teraz, chociaż nie, tak wyjdzie to z Pitagorasa. No i wtedy, jeżeli nie pamiętamy tych zależności z gimnazjum, jeżeli nie widzimy od razu, że to są takie kąty, no to można to wyciągnąć z funkcji trygonometrycznych, bo na przykład jak ten kąt sobie oznaczymy jako alfa, to skoro on ma 30 stopni, no to jego sinus powinien być 1 druga, no i to się zgadza, bo to będzie r do 2r, czyli 1 druga, czyli też nam by z tego wyszło, że ten kąt ma 30 stopni. 60, no to już wiadomo z sumy kątów w trójkącie. No i teraz patrzymy na te odpowiedzi, jakie mamy i która będzie prawidłowa. Odpowiedź A. Kąt AOC. To AOC, to tutaj sobie jeszcze musimy dorysować jeden odcinek, żeby ten kąt zobaczyć. A nie, to nie tak. Włączymy sobie tak, żeby była linia prosta. O, jest. Czyli kąt AOC czy będzie miał 130 stopni. Ale skąd to mamy wiedzieć, czy on będzie miał 130 stopni? Na pewno będzie ten kąt rozwarty. A jaką on będzie miał miarę? No tutaj na pewno te dwa odcinki, ten OA i ten OC, to będą promienie. Obydwa są promieniami, dlatego ten trójkąt cały, który nam tutaj się utworzył, ten tutaj, AOC, no to będzie trójkąt równoramienny, czyli tutaj też musi być 30 stopni, a tutaj z sumy kątów w trójkącie wychodzi nam, że będzie 120. Więc to jest zła odpowiedź A. Następna B, kąt ABC, czyli ABC, czyli ten, że ma 90. No nie, bo ma 60, czyli też ta odpowiedź odpada. Kolejna, BOC kąt, BOC, że ma 60. No będzie miał 60, bo to on tworzy kąt półpełny z tym 120. Czyli to będzie poprawna odpowiedź. Jeszcze możemy tylko sprawdzić odpowiedź D, czy na pewno ona odpada. Kąt BAC ma 45. BAC, no nie, bo ma 30. Czyli ta odpowiedź też odpada. Czyli mamy tylko jedną prawidłową odpowiedź C.